When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one.
Także cześć, witajcie nas wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek oczywiście, a dzisiaj ze mną jest tutaj Pipciu.
No, cześć, witajcie.
Także witamy Was na serii Bracia na Polskiej Farmie, oczywiście w czterdziestym siódmym odcinku. Yy, I co? W dzisiejszym odcinku będziemy zapewne, widzowie, jak widzicie, mamy tutaj sprzęty przygotowane. Oczywiście sprzęty z yy, S K R-u, bo tutaj jak widzicie wypożyczyli nam. Yy, dzisiaj jednak ekipa nie mogła być yy, tutaj na filmie. Yy, chyba nie mieli czasu, z tego co wiem, e, powiedzieli, więc wypożyczyli nam tutaj maszynki, e, więc napiszcie w komentarzu hashtag BELOWANIE, bo oczywiście dzisiaj odcinek jest BELOWANIE tutaj trawy, dzisiaj będziemy sobie to właśnie belować, e, tak jak właśnie zapowiadaliśmy tutaj z Pipciem w poprzednim odcinku. E, I oczywiście stawcie tutaj, widzowie, pięćset łapeczek w górę, pięćset łapek w górę pod tym odcinkiem i oczywiście wpadną na kanał kolejny odcinek z tej zajebistej serii. E, no i pamiętajcie, żeby hashtag BELOWANIE w komentarzu. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie i Pipciu też za wbicie siedmiu tysięcy subskrypcji na naszym kanale.
Proszę.
Oczywiście wiecie, nie, nie zatrzymujemy się, bo lecimy po osiem tysięcy, także jak ktoś po prostu jest na tym kanale, który teraz ogląda ten odcinek, nie subskrybował kanał, to oczywiście niech to zrobi tam na dole, kliknie subskrypcję oraz pamiętajcie także jeszcze o dzwoneczku, bo dzwonek jest bardzo ważny, bo jak wiecie, YouTube ucina zasięgi, a jak ucina zasięgi, to też nie wysyła powiadomień, więc nie wiecie, czy jest odcinek, czy jest live, nie? Także bardzo dzięki za siedem tysięcy. I jak mówiłem, lecimy dalej. E, przechodzimy do sedna sprawy. Co dzisiaj? Tak jak mówiłem, BELOWANIE tutaj e, trawy. Mam przygotowane właśnie tutaj trzydziestkę z podpiętą tutaj owijarką, bo BELOWANIE trawy na kiszonkę, więc wiecie, owijamy sobie te belki. E, jak mówiłem, mamy tu właśnie przygotowaną trzydziestkę tego e, Kazika, e, bo to była jego właśnie z S K R-u, z tej całej ekipy przywieźli nam tutaj, wypożyczyli. Wiadomo, wszystko jest zapłacone, więc wszystko wiecie w temacie, kto jest. E, no i mamy tutaj bela... E, owijarkę wypożyczoną, wypożyczoną tak samo, bo nie będziemy oczywiście kupować. Mamy tutaj Metal Facha Z pięćset sześćdziesiąt. E, do czterdzieści jedenaście mamy tutaj e, tak zwany chwytak, jakiś taki tur, no, no, no tur to może nie jest, ale jakiś taki podnośnik po prostu do bel. Tutaj są widły też przypięte, więc od razu będzie można sobie, widzowie, dzisiaj zrobimy całą akcję, więc od razu sobie będziemy tutaj właśnie na przyczepę e, tutaj te belki ładować. Oczywiście ja, bo pan Pipcio chyba będzie pracował tutaj tą sześćdziesiątką, też wypożyczoną. No i jak widzicie, ładną też mają pracę tutaj e, do belowania. Belarkę, jak widzicie, Ursus, Ursus Z pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Także e, widzowie, zabieramy się na pewno do roboty, więc Pipcio, siadaj sobie tą sześćdziesiątkę.
Ja wam oczywiście pokażę.
Dobra.
Tu jak widzicie, pole zostało, jak widzicie, totalnie całe zebrane z tych ziemniaków. Widzicie, wszystko jest wykopane. Może nie, to nie do końca, bo jak widzicie, gdzieś mijaki pozostawały, ale to wiecie, to już takie małe szczegóły, bo oczywiście żeśmy to sobie skończyli na czterogodzinnym live'ie, który się odbył w piątek, także <laughs> fajnie, miła atmosfera była z widzami, także fajnie, że byliście. Jak widzicie, mamy tyle ziemniaków, także pewnie też się będzie jakiś odcineczek z tutaj ładowania tych ziemniaków, bo jak widzicie, jest mega dużo tych ziemniaków, jak sami widzicie tutaj. Z tego co wiem, tak szczerze wam powiedzieć, około chyba stu ton tu jest, nawet, nawet nie mam pojęcia, bo to wiecie, nawet nie liczyłem ile to jest przyczep, ile to ton, ale mówię po prostu na oko, jak widzę ile jest tutaj na tej kupce, także wiecie, nie? Dobra, Pipcio pojechał już?
Chodzi. Chodzi ta prasa w ogóle? Muszę zobaczyć to od, od tej firmy. Nie, chodzi porządnie. Ale do obroty fest chodzi. Od razu weszło.
No jak widzicie, Pipcio sobie dzisiaj będzie belował. Da radę?
Tylko słuchaj. No daję radę, tylko czemu taka trawa tutaj jeszcze wyrosła tak szybko? Widzisz teraz?
No, ale jak widzicie, no praktycznie już troszkę ta tutaj ta trawa stała, bo jednak tutaj stała to z dwa tygodnie, ja to skosiłem, zostawiłem, bo wiecie, był właśnie film z, z tego ziemniakami. Jak widzicie, już powoli mała trawa wyrasta, więc trzeba się po prostu za to zabierać. Sami widzicie, dużo tutaj nie ma, bo w sumie ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no sześć, sześć, siedem pokosów, także myślę, że belek troszkę będzie, nie?
Pięć.
Bo jednak chcemy dzisiaj właśnie nagrać ten odcinek chociaż z tego belowania tutaj z owijania, także ja się też zabieram do roboty oczywiście. E, najpierw sobie pojedziemy tutaj osiemdziesiątką piątką z przyczepą, no i wiecie, ogólnie cały osprzęt, nie?
Słuchaj.
No.
Ile, ile to w ogóle się to prasa jedzie? dziesięć na godzinę? Dziś tak? W realu też chyba tak samo
Szczerze ci powiem, że Pipciu nie mam pojęcia, ile się jedzie, nie?
E, to tam to się jakoś ten, ten temat ustawi. Dobra, to Roberka już wylatuje mi.
Bo wiecie, siano mamy, nakarmiliśmy krowy, też właśnie pasowałaby właśnie jakaś kiszanka, jak widzicie Pipciu tam już e, pierwsza belka mu wyszła, więc elegancko. E, tak jak wam pokazywałem tam e, na początku odcinka, e, jak sami widzieliście, ziemniaków jest ogromnie, sprzedamy, e, pieniądze, wiecie, dochód będzie, pieniądze przyjdą i kupimy nowe nabytki, nie? Także nowe nabytki, szczerze jeszcze nie wiem jakie plany w nowe nabytki, ale coś by pasowało, wiecie, takie... Traktor może nie, ale zainwestować w większe maszyny, wiecie, jakiś siewnik może większy, agregat, bo to wiadomo, osiemdziesiątka piątka z takim agregatem, jaki my tam mamy, jakiś kultywator dwumetrowy, to jest naprawdę, naprawdę mało, nie? Także pasuje jakiś większy.
I jeszcze, jeszcze myślimy jakieś pole kupić z kukurydzy od sąsiada jakiegoś może by ktoś kupił.
Dokładnie, bo mamy też w planach właśnie zrobić z tą ekipą z S K R-u, nie wiem czy wiecie, ale to pewnie słyszeliście na tym odcinku, co właśnie był ziemniaków, że też właśnie mamy zrobić akcję yy, kiszanka? Tak, kiszanka, akcja właśnie kiszanka, bo też właśnie mają kombajn, kombajny takie, wiecie, specjalnie właśnie do kiszanki.
O, podnosimy sobie tutaj oczywiście tą owijarkę i jedziemy sobie oczywiście tą yy, trzydziestką. Jak widzicie, ładna, wymalowana. To nie jest ta sama, co wiecie, co my mieliśmy po prostu na począt-, początku tej serii, wiecie, tą trzydziestkę, bo tamta to była już wiadomo rozklekotana, silnik był totalnie do remontu, ale to wiecie, Rysiek sobie wziął, wyremontował elegancko i sami widzieliście w poprzednim odcinku, że naprawdę e, ładnie wygląda ta trzydziestka zadbana teraz. E, także naprawdę, naprawdę super mu to wyszło, także wiecie, nie?
To jest tego pola dużo nie będzie. Chcę też pomyśleć, widzowie, czy taka dziura tutaj jest. Bo to jeszcze z tamtego z kostków chyba ten sprasowaliśmy, no i taki zrobiliśmy sobie taki na, na belki. Na taśmówkę, żeby ten, taśmować te belki, co nie?
No dokładnie widzowie, bo wiecie, naprawdę tutaj dużo tego nie ma, bo jak sami mówiłem, yy, znaczy się, bo tutaj też robiliśmy kostki, pan Ryszard, tutaj zrobiliśmy z dwa trzy paski jeszcze siana, bo chciałem właśnie więcej siana, ale właśnie kiszonki też potrzebowałem, więc dzisiaj mamy tą akcję.
No.
Ja sobie jeszcze polecę tutaj po czterdzieści jedenaście, bo oczywiście lecimy sobie belować, bo Pipciu już leci z tymi belkami bardzo szybko, więc wiecie, trzeba się brać do roboty.
Już trzy belki mam, no cztery no. Już jest. Ale to nawet szybko idzie, nawet ta trawa gęsta nawet jest. Ten pole.
No i wiecie, dzisiaj właśnie też to właśnie takie właśnie testowanie tych maszyn, bo e, ma, nie mamy ich kupione, więc najpierw wypożyczyliśmy, ale pewnie wiecie, rozbudujemy gospodarstwo, też pójdziemy, planujemy właśnie wybudować jakąś tam większą e, po prostu oborę dla krów, e, na trzydzieści krów, więc zastanowimy się, czy potem właśnie te sprzęty nie kupić, bo wiecie, naprawdę fajne maszynki. Dzisiaj właśnie jest taki odcinek, który przetestujemy sobie, nie? Na przykład nie musimy mieć takiego tura, a mamy takiego właśnie tura na podciągnik podpinany tutaj z tyłu, więc naprawdę fajna i tutaj zajebista rzecz, nie? Sobie przetestujemy za chwilę, jak to właśnie działa.
O kurde. Czekaj, to muszę uważać, bo tutaj jest woda, jak to teraz tego odczepię, wysypię z tego, to zaraz do wody wpadnie. Czekaj, no. Dobra, poszedł, podbiera. Nie, dobra, się nic nie stało, dobra. Możemy dalej jechać.
Czekajcie, bo ja sobie właśnie testuję, bo w sumie nie wiem troszkę jak tym się, jak tym się po prostu obsługiwać tutaj, wiecie o co chodzi, nie? Chyba do tyłu się podjeżdża.
Ja tam nie wiem.
Teraz tutaj, nie wiem czy przodu mi podniesie. Ajajaj, tak jak mówiłem, przód będzie podnosić, tak jak mówiłem, nie? Dobra, to najwyżej sobie zrobimy coś takiego, że po prostu ja sobie będę jeździł tak o, nie? Tutaj z opuszczonym.
A czego, słuchaj, czego ty pod osiemdziesiątkę piątkę nie zapiąłeś?
Nie, bo po przyczepę zapiąłem, wiesz? Hmm.
No to trochę źle zrobiłeś właśnie, byś było po czterdziestkę zapiąć przyczepę i wtedy lepiej to pasowałoby, nie podniosłoby ci.
O, jak widzicie, fajnie to owija, więc naprawdę fajna rzecz.
Ale
On troszkę długo trwa, dosyć to owijanie, ale jak sami widzicie, działa to. Wszystko działa tak, jak to należy. Yy, tak jak właśnie Pipciu mówił, dobrze powiedział, trzeba to właśnie sobie zapiąć z tyłu, nie? Zapiniemy sobie to, weźmiemy sobie osiemdziesiątkę piątkę pod to, nie?
no pasowało.
Bo to nie daje rady, po prostu nie daje rady.
Ty, ty, trochę belek mamy, będziemy mieć, tak. Myślałem, tak mało będzie z tego pola, ale tych pokosów trochę takie grubsze są pokosy. Trochę było tego, tego gniówki, chyba nie wiem, czy ty gniówkę dawałeś, czy takie gęste.
Musiałem chyba dawać, bo tak, tak mi się tak zdaje, bo to nawet szybko mi te belki wylatują w tym polu. A prasa? Podoba mi się. Takie na gospodarkę by się przydała, taka belejąca, co nie?
No, taka prasa właśnie belująca by się przydała, bo też pewnie nie będziemy już szli w kostki, tylko i wyłącznie w belki, bo to wiecie, nie? Belki szybko to się, wiecie, załaduje i elegancko, nie? A tak to wiecie, z kostkami trzeba się troszkę męczyć jednak, nie? Wiecie, to zbierać. O, ty nie, tutaj ja pod osiemdziesiątkę w sam raz jest, wiesz, nie podnosi jakoś tak, ale troszkę tak jakbyś chciało podnosi. O, jak troszkę podnosi na górkach jednak podnosi, ale no.
Słuchaj, yy, tam ci coś pomóc, czy, czy to, to jeszcze prasować to, tę trawę? Czy dasz radę sobie tam?
Nie no, sprasuj to do końca, sprasuj to do końca i tego, nie?
Mi został tylko jeden pokój. Czekaj, kurde. Hop, hop, hop. Daleko zapędziłem się.
O, teraz sobie patrzcie widzowie, zapalamy sobie tutaj oczywiście trzydziestkę, bo tutaj mamy już tutaj owijarko zawinięte. I oczywiście teraz tak, klikamy sobie Y, nam się tutaj to elegancko o cyk przychyla. I jak widzicie sobie to, o, i pyk.
Ściska to w ogóle ta taśmówka?
O, naprawdę zajebista rzecz, fajna, mi się podoba, nie wiem jak wam, nie? Teraz sobie podjedziemy tutaj, o, żeby było szybciej, podjeżdżamy sobie tutaj oczywiście.
No nie wiadomo jeszcze to jak ten sezon będzie trwał, ten drugi. Tak pla- planujemy, nie wiem ile tam jeszcze tych odcinków będzie, tam jeszcze z parę odcinków będzie, co nie? Tam jeszcze to roboty będzie, no to sezon jeszcze się nie będzie kończył, co nie?
No dokładnie, sezon jeszcze będzie dosyć długo trwał, bo jak mówiłem, tam ziemniaki jeszcze mamy, więc kolejne nowe nabytki, a wiecie, kolejne nowe nabytki to jednak kolejne jakieś fajne odcinki, nie? Eee, czekajcie, bo coś tutaj... O, dobra, działa. No, fajnie, elegancko działa, też ładne belki, jak widzicie. Eee, też właśnie mają tutaj, jak widzicie, troszkę inną teksturę niż ta oryginalna z podstawki gry, wiecie, to, to też ładnie to wygląda, nie?
Kurde, ale dym idzie z tego, z tej, co to jest za ciągnik? To chyba tego, Zbigniewa było, no. Od firmy. To było C pięćdziesiąt pięć chyba to było. O kurde, jeszcze jeden wyjdzie, wyjdzie. Jeszcze jeden mi tylko wyjdzie, więcej nie wyjdzie już. Tu to resztki zostały.
Wiecie, po prostu widzowie sobie tak, yy, poza odcinkiem chyba sobie tutaj oczywiście z Pipciem załadujemy tutaj na to przyczepę. I, a tutaj sobie po prostu na odcinku to wiecie, wszystko sobie tutaj tą metal fachem tutaj po prostu owiniemy tutaj taśmą, nie? Myślę, że tak to zrobimy, nie? Albo po prostu gdzieś na live do, zakończymy i wiecie, nie? Zobaczymy, jak to sobie zrobimy, albo dzisiaj na odcinku jeszcze.
To ja skończyłem, nie wiem, to zgaszę to na razie. Ci pomogę, ja zobaczę jak to, to ty to robisz, jak to rozwija w ogóle ta taśmówka. O, taka taśma, taka biała taśma to jest, ta?
No, inne kolory właśnie nie mieli, mieli tylko taką, nie?
Tak, biała.
Na magazynie tam jeszcze w sumie.
Aha. To się chyba wy, wymienia chyba to tutaj to ten, ten taki bęben, co nie? I się wymienia, wymiera na, na inne kolory, co można zmieniać. Tej taśmy.
No dokładnie, także widzicie, dzisiaj bardzo fajna akcja. Miała być to zaplanowana, więc dzisiaj jest.
No, takie plany mieliśmy.
Także pamiętajcie widzowie, yy, hashtag BELOWANIE oczywiście w komentarzu. Mam nadzieję, że dobijecie pięćset łapeczek w górę, bo po pod ostatnim zrobiliście naprawdę yy,
Uff.
yy, tego.
Ale...
Rozwaliliście system, bo było coś ponad sześć tysięcy wyświetleń, albo nawet więcej, nawet nie patrzyłem. Yy, I było ponad chyba osiemset łapek, także naprawdę dziękujemy tutaj i za tak bardzo dużą aktywność. Też za bardzo tak dużą aktywność pod live'ami, także wiecie, też wbijajcie. Może nie są codziennie, ale staramy się robić co dwa dni jednak.
Dobra.
Weź tam gdzie indziej podejść albo coś do przodu jedź, bo troszkę za dużo tych belek tu już jest.
Dawaj. Dawaj, dawaj, gdzie to ci podjechać tutaj? Cofnę do tyłu. Dobra. Gdzie ty jedziesz? Tam dalej?
No stój, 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 nie obracaj, nie obracaj się, stój.
No to załaduj tutaj. To się samo automatycznie ten owija, czy to trzeba jakieś guziki włączyć, bo ja to nie wiem, nie wiem.
Nic, nic nie trzeba. I oczywiście właśnie dzięki za tak bardzo dużo właśnie aktywność, jak mówiłem, live'y może nie są dosyć, dosyć codziennie, ale staramy się robić codziennie, ale pewnie tak wychodzi, że co dwa dni, nie? Ale jak to oglądacie, to jest niedziela, więc powinien być stream, także zapraszam na pewno o siedemnastej godzinie, nie?
Ile tych belek jest owiniętych taśmą? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery owinięte na razie, tak? I zostało jeszcze takie chyba... To gdzieś dziesięć z tego będzie chyba dziesięć belek, mi się zdaje, z tego pola. Mi się tak zdaje, tych pięciu.
O, no to, to ładnie, ładnie, dosyć ładnie wyszło. Myślałem, że będzie dosyć mniej, no i teraz klikasz Y, czyli Y.
Dobra, owiniam. I teraz na bok. To dobre, fajnie ten, ten wichajster z tyłu jest, to nie? To możesz tego robić, pyk. O.
No, taka kołysanka, nie? O.
No. Dobra, dawaj.
No teraz w sumie jak ci to dam, to musi troszkę gdzie indziej podjechać, nie? Bo w tym samym miejscu, żeby nie było.
Rozładuję tak, żeby pomieszczenie było takie bardziej dalsze. Tak na kupie wszystko gdzie były te belki. Dobra, teraz tu, tak. Trochę owija. No, prędko, prędkością nie, nie wiadomo ile to prędkość ma tak co. Tak owija w ko... On nawet jakoś owija.
Mm, też jak widzicie tutaj ładne jest, bo ogólnie fajne otoczenie, jak widzicie jakieś jeziorko też ogólnie, także fajnie się tutaj przeprowadziliśmy, także wiecie, nie? Ładnie ogólnie ta seria się przyjęła, bo widziałem, że wam się bardzo podoba, także super, super, nie?
Dobra. No to ten teren fajny na, na tym, na sianokosy było, co nie? Na tym polu. O kurde, coś się stanęło. Na drugą stronę. O, na drugą stronę, dobra. To tak na szybko jedziesz, czekaj. Coś nie mogę, czekaj. Co się stanęło? Muszę coś włączyć?
To się ty nie, tylko czekaj. Co, nie działa?
O, coś. Nie wiem, zapchało się coś. Coś nie mogę, nie wiem.
Mm, aha, chyba nie z tej strony, bo to jednak chyba jakiś trigger jest chyba z tamtej strony. Czekaj, zobaczę, nie jedź.
Muszę się przestawić, przestawię się na bok i teraz dawaj. Chyba z jednej strony tylko chyba to działa, to zawijanie, no chyba tak. Pokiej z tej strony czy da się?
O, jest, dobra.
O.
I została tam chyba jeszcze jedna belka, więc yy, to sobie właśnie widzowie tutaj owiniemy. I oczywiście widzicie to na live to załadujemy, przywieziemy na gospodarstwo, a to oczywiście wiecie, sobie dzisiaj to belkę jeszcze owiniemy i zakończymy oczywiście odcinek, bo jest piętnaście minut odcinka, także dosyć fajnie, fajnie, no. Jeśli ten czas leci.
O, szybko uwija.
Też nie, pewno nie było nudno, bo dużo żem gadał, także <laughs> wiecie, mam nadzieję, nie?
Czekaj, to mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem będziemy z tego pola mieć. I jeszcze tam jedna ci została. Tam z koło słupa. Widziałeś tego?
A, dobra, tam jeszcze jest, no dobra, dobra.
Dobra, to teraz wywalę.
Ile mamy? Raz, dwa, trzy. Nie no, dosyć sporo, sporo. Z takiego małego kawałka tak naprawdę dużo jest, także fajnie, fajnie.
Ale ty jeszcze czy forsowałeś yy, kostkującą jeszcze, cały środek, co nie? Zostawiłeś sobie tutaj, no, no to to się nie dziw, trochę jest tego.
No.
Dobra, wiem, znowu to teraz to postawić, kurczę, żeby było. Hmm. Żeby to wszystko na kupie było, nie było, kurczę.
Też widzowie właśnie my też jakoś nie gramy na season modzie, bo jakoś po prostu nie przypada mi to gustu, nie lubię jakoś grać na season modzie, bo to jednak wiecie, nie? Nie lubię po prostu, gramy właśnie na zwykłym, nie? Bez tego seasona, jakoś też super jest, nie? Ładnie.
Muszę naprostować ten hak. Ale ten, ten, ten też fajny jest ten, ten tur. Też pomaga dużo, co nie?
No mówię, bardzo fajnie, nie? Jak oczywiście sprzedamy ziemniaki, tam po prostu będzie z tego dużo pieniędzy, no to oczywiście sobie kupimy to wszystko, nie? Dobra, yy, ostatnia belka. No i w sumie co widzowie, będziemy kończyć odcineczek oczywiście.
Czekaj, się owinę to. Trochę dalej.
O, tutaj jeszcze.
Jadę, żeby tu blisko nie było tych belek. Już owija. A ta trzydziestka fajna jest od tego. To od Kazika, prawda?
Dobra. Dobra, stój, bo sobie zrobię tutaj, będziemy zakończenie odcinka, sobie tak ostanę po prostu. O, i będzie elegancko.
Owija.
Także oczywiście widzowie tak. Jak mówiłem, jeśli wam się yy, widzowie podobał odcinek, pamiętajcie o tym, zostawić łapeczkę w górę, bo jednak łapeczka jest bardzo ważna. Yy, pięćset łapeczek w górę, oczywiście kolejny odcinek na naszym kanale z Bracie Polskiej Farmie. Yy, pamiętajcie, hashtag BELOWANIE oczywiście w komentarzu. Jeśli dotrwaliście tego odcinka, do, do końca tego odcinka, to bardzo wam dziękuję za poglądanie go. Yy, Pipciu oczywiście się z wami żegna.
No cześć.
Ja się z wami żegnam, także mordeczki, trzymajcie się do następnego. Cześć.